Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj kolejna interpretacja, czytanie z kart Lenormand, rozkład ogólny. Z każdym nie musi rezonować, ale to jest zupełnie normalne. Jeśli jesteście nowymi widzami, to oczywiście jeśli nie będzie rezonowało z Wami, zapraszam do innych moich filmów wcześniejszych, do czytań takich ogólnych. Dobrze, zobaczmy tutaj, co, moi drodzy, się dzieje wokół Was. Wychodzicie z jakiegoś cienia, kochani. No właśnie. Dużo stabilności. Ale zacznijmy od spodu czytania. Tutaj, moi drodzy, są sprawy zawodowe koło Was. Jest duży sukces, duży progres w Waszej pracy zawodowej, w Waszych być może pracach, ale też jest porozumienie z samym sobą tutaj. Też, moi drodzy, koło Was, koło tej Waszej pracy zawodowej jest jakiś fałszywy mężczyzna o dwóch twarzach, tak? Który no do końca nie jest człowiekiem takim, moi drodzy, lojalnym względem Was. Możliwe, że będzie jakaś wiadomość od niego, że będą jakieś dwie możliwości, być może jakieś propozycje współpracy. No dobrze, zobaczmy, to jest taki ogólny rzut, co tutaj się dzieje. Na pewno czekają Was długie rozmowy, moi drodzy. Tutaj jest Wasza mądrość pokazana. Jest w Was jeszcze troszeczkę niepokoju. Niepokój przy Was jest przy, kochani, Waszej codziennej jakiejś stabilności. Obawiacie się trochę o swój los, o zmiany, ale nie musicie się obawiać. Pamiętajcie o tym, że nie musicie się obawiać, bo to, co było trudne, już odchodzi. To, co było fałszywe, to, co było nieprawdziwe, ucieka z Waszego życia. A co pozostanie, moi drodzy? Trudne etapy w Waszym życiu naprawdę się kończą i to widać.
Możliwe, że odezwie się do Was, kochani, kobieta bardzo szybko, do 24 godzin. Kobieta, która nie odzywała się do Was bardzo długo, po jakimś okresie właśnie takim rozłąki, rozstania między Wami. Ta kobieta, ona może być spod znaku, moi drodzy, albo takich znaków zimowych, koziorożca, albo też, moi drodzy, tutaj może być kobieta spod wagi również. Ona się do Was odezwie i oczywiście będzie wyjaśniała jakieś stare spory, będzie chciała jakiegoś wyjaśnienia ta pani. Pani w średnim wieku odezwie się, zadzwoni, napisze i to tak bardzo szybko. Ona oczywiście tutaj, moi drodzy, tak jak mówię, może być spod koziorożca, ale też tutaj może być spod znaku wagi, może wodnik. Będzie wyjaśniała spory. Także też, moi drodzy, tutaj koło Was jest wyjaśnienie spraw z mężczyzną. To jest Wasz przyjaciel, który jest bardzo oddany, wierny przyjaciel, mężczyzna. Także tutaj też może być z nim ciekawa rozmowa. Na pewno, moi kochani, do miesiąca czasu, może trochę dłużej, czeka Was podróż daleka, duże porozumienie i duże wsparcie, ale też musicie uważać na siebie, bo też tutaj będą różne sprawy do załatwienia w przyszłości, do miesiąca czasu, które będą wymagały cierpliwości, tak? Czekają Was jakieś spotkania z dwoma, trzema kobietami, moi drodzy, do miesiąca czasu. I nie wszystkie te osoby mogą być szczere, może być trochę fałszu tutaj. Może być trochę zawiści, trochę fałszu, nieprawdziwych takich relacji, które będą koło Was. To może być ktoś również starszy od Was, starsze osoby i nie do końca szczere. Tak tutaj to wychodzi. Niby jest to wsparcie, no ale ktoś tam będzie Wam jednak marudził, moi drodzy. No tak tutaj wychodzi.
Cóż można jeszcze dalej powiedzieć z tego czytania? Na pewno duży krok za Wami w Waszym rozwoju, czy zawodowym, moi drodzy, czy prywatnym. Jest dobry los i jest dobra zmiana, tylko nie stresujcie się bez powodu, bo to nie ma sensu. Niepokoje, stresy odchodzą. Miejcie oczy i uszy szeroko otwarte na znajomości właśnie ze starszymi kobietami, z kobietami w średnim wieku, bo tutaj jest też takie wyjaśnienie właśnie na teraźniejszości, nawet bym powiedziała od 24 do 48 godzin. Ta kobieta, która do Was się odezwie po czasie takiego przerwania, tak, takiej rozłąki dłuższej. No dobrze, moi drodzy, tu jest dużo wspomnień też koło Was, dużo relacji z przeszłości, które są. Jest dosyć stabilna sytuacja, jest dosyć ciekawie i pamiętajcie o tym, żeby tylko rozmawiać, wyjaśniać, a nie stresować się. No dobrze, moi drodzy, może jeszcze sobie wyjaśnimy, co tam do Was idzie. No i idą powroty z przeszłości, tak, ale idzie dużo szczęścia, bo jest dobry los koło Was, jest dużo lojalności, tylko tak jak mówię, właśnie jest szansa na powodzenie i znalezienie takiego klucza, moi drodzy, do spraw z przeszłości, moim zdaniem. Znajdziecie w sobie taki klucz do spokoju, do szczęścia. I oczywiście też, moi kochani, mogą się do Was odzywać do 30, do 32 dni, do 33 dni osoby z przeszłości, ale właśnie głównie kobiety. I tutaj będzie wyjaśnienie. Też szykuje się, moi drodzy, dla Was dużo wiadomości i też dużo spraw zakończy się, ale będzie troszeczkę nerwowo. Będzie troszeczkę nerwowo, są wiadomości od osób z przeszłości. Najważniejsze dla Was będą, tak bardzo tajemniczo, ale tutaj, moi drodzy, to mogą być wiadomości od kobiet, od mężczyzny. Sprawy domowe będą nabierały tempa. Możliwe, że w najbliższym czasie właśnie odnajdziecie przyjaciela w swoim własnym domu, odnajdziecie, zobaczycie, kto jest dla Was przyjacielem, czy partner oddany, czy też przyjaciel, który Was odwiedzi. Znajdziecie przyjaciela w domu, jest tutaj taka przesłanka i jest też dużo takiej radości z powodu właśnie odpoczynku w Waszym miejscu zamieszkania. Spełnią się marzenia, moi drodzy. Odkryjecie na pewno na nowo strefę komfortu i będziecie cieszyć się życiem. Tutaj piękne karty. Do miesiąca czasu czeka Was wielkie spełnienie, ochrona z góry. I to mówię poważnie, że rzadko wychodzą karty Gwiazda, Słońce i ten ogród czy park. Wielkie spełnienie do miesiąca czasu, uwierzcie mi, w Waszym życiu spełnią się marzenia. Możliwe, że będziecie w bardzo dużej strefie komfortu. Kupicie dla siebie jakieś drogocenne rzeczy czy przedmioty właśnie do domu czy do ogrodu. Będziecie cieszyć się na nowo życiem. Będziecie snuć plany na przyszłość, na wakacje. Jest dużo spokoju w Was, ale przede wszystkim wielkie szczęście do Was idzie. Poprzez, moi drodzy, taką strefę komfortu, odzyskania radości życia, wielkiej radości życia i też wyzdrowienie. Czeka Was duża poprawa zdrowia. Jeśli teraz nie domagacie, coś Wam dokucza, to pamiętajcie, że to wszystko minie. Do miesiąca czasu bardzo dobre samopoczucie. Także moi drodzy, dbajcie o siebie. Wkrótce dużo rzeczy się wyjaśni, szczególnie w Waszym życiu prywatnym i w Waszym stanie zdrowia. To, co było trudne, będzie wyjaśnione. To, co było nieosiągalne, będzie zdobyte. Poprzez tą gwiazdę, która nosi miano, moi drodzy, takiej wielkiej ochrony z góry i wielkiego spokoju, radości i powodzenia, szczególnie przy słońcu. Także naprawdę czeka Was wielkie spełnienie. Może otrzymacie dużą nagrodę w pracy. Możliwe, że właśnie będzie Was stać na coś, co sobie wymarzyliście. Dla Was, do Waszego domu, dla Was samych. Dobrze, piękne czytanie. Idzie wszystko w dobrym kierunku, pamiętajcie o tym. To nie są słowa pocieszenia, tylko to są fakty, które przedstawiają nam karty Lenormand. Przedstawia nam ten rozkład, tak? Także, kochani, wierzcie w swoją szczęśliwą gwiazdę, w swoje powodzenie i w swoje słońce, które jest dla Was i zaświeci Wam na nowo do miesiąca czasu. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo gorąco. Ściskam mocno wszystkie osoby, które mnie oglądają i zapraszam, moi kochani, do oglądania moich filmików, bo coś ostatnio mniej oglądacie, no ale może mi się tylko tak wydaje. Do usłyszenia, kochani, pozdrawiam serdecznie.